Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na Giełdzie Papierów Wartościowych, na kolejnym debiucie na rynku NewConnect. Dzisiaj debiutuje spółka MEGAPIXEL Studio, która działa w branży produkcji gier wideo. Witam serdecznie osoby zgromadzone na sali notowań, a także wszystkich internautów, inwestorów, którzy śledzą naszą transmisję w internecie. Spółka MEGAPIXEL Studio działa od 3 lat. Przebojem wchodzi na rynek kapitałowy. Na dzisiejszym debiucie są przedstawiciele spółki, członkowie zarządu, pan Artur Grzegorczyń i pan Zbigniew Dębicki. Serdecznie panów witam. Cieszę się, że przybyliście do nas dzisiaj. Spółka działa w dwóch lokalizacjach, w Gdyni, we Wrocławiu, zatrudnia ponad 40 osób i chcę teraz zaznaczyć swoją obecność na rynku kapitałowym. Panowie, oddaję wam głos.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Chciałbym wszystkim podziękować za przybycie. Chciałbym podziękować też osobom, które nas w tej chwili oglądają. Ten dzień jest ukoronowaniem dotychczasowej historii MEGAPIXEL, która jest nieco dłuższa niż wskazuje na to historia spółki, ponieważ spółka ma niecałe 3 lata, ale historia naszej współpracy, mojej współpracy z Arturem to prawie 10 lat ciężkiej pracy nad wieloma projektami, które w tej chwili wchodzą na inny poziom, z czego jesteśmy bardzo dumni.
Dzień dobry, witam Państwa. Z mojej strony podziękowania gorące, najgorętsze do całego zespołu Megapixel Studio produkcyjnego, zwłaszcza do tych, którzy siedzą ze mną już wiele, wiele, wiele lat i ciężko pracują każdego dnia i czekają, i cierpliwie czekali na każdy drobny sukces i każdą rzecz, do której mieliśmy dojść. I ten właśnie moment, ten kamień milowy dzisiaj, słuchajcie, to jest ta nagroda, to jest ta chwila, gdzie nam się udało. I jeszcze raz za cierpliwość i ciężką pracę dziękuję całemu zespołowi, również części żeńskiej. Bez was nasze papierkowe rzeczy na pewno by szły dużo wolniej. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem jeszcze podkreślić, że spółka przeprowadziła emisję akcji w styczniu ubiegłego roku, pozyskała prawie 1 000 000 złotych, poszerzyła grono akcjonariuszy, no i też członkowie zarządu są akcjonariuszami spółki. Także mają wspólny interes zresztą z pozostałą grupą inwestorów. Panowie, gratuluję tego etapu wejścia na rynek NewConnect. Przed wami nowe perspektywy, nowe możliwości. Serdeczne gratulacje dla was, ale dla całego zespołu, również dla akcjonariuszy, którzy wspierali notowanie spółki na rynku NewConnect. No i teraz ta miła ceremonia. Mam przyjemność przekazać wam symbole tego rynku, czyli naszą statuetkę Vivien i certyfikat spółki notowanej na NewConnect. Witamy w gronie spółek notowanych. Dziękujemy fotoreporterom. Bardzo nas cieszy, że spółki ciągle debiutują na tym rynku, również z branży gamingowej. Jesteśmy rzeczywiście potentatem dzięki wam w tym sektorze. Także serdeczne gratulacje. Mam nadzieję, że ten debiut, że obecność na rynku kapitałowym, jestem przekonany, pomoże w rozwoju dynamicznym waszej spółki. A teraz bardzo proszę o przybliżenie nam specyfiki waszej działalności. Firm gamingowych jest na giełdzie dostatek, ale oczywiście tą przyjmujemy z wielkim zadowoleniem i bardzo proszę o przedstawienie spółki w szczegółach. Proszę o przeprowadzenie prezentacji.
Więc o samej spółce już troszeczkę mówiliśmy. Ja pozwolę sobie jako członek zarządu tylko dodać, że takim naszym wspólnym celem, wydaje mi się wspólnym marzeniem z Arturem jest, aby Megapixel było w światowej czołówce twórców gier typu remake. Jest to nisza, która dotąd nie była wystarczająco zagospodarowana, a nasze dotychczasowe tytuły, czyli Panzer Dragoon Remake, odniosły już naprawdę spektakularne sukcesy, a nadchodzące tytuły, czyli The House of Dead i Panzer Dragoon 2, już w tej chwili spotykają się z gigantycznym zainteresowaniem, o czym będziemy mówić nieco więcej później. W tej chwili przekazałbym głos Arturowi, żeby opowiedział coś więcej o sobie.
Tak, więc jeszcze raz witam. Pewnie niewielu z Was mnie kojarzy. Cóż mogę powiedzieć o sobie? Od ponad 15 lat pracuję w branży gier. Od małych początków w wieku tak naprawdę lat 12 do teraz, gdzie już bardziej się zajmuję tą częścią zarządzającą i myślę, że tutaj dalsza część prezentacji to pokaże. I tutaj właśnie myślę, jest dobry moment, żeby wspomnieć o samym rozwoju spółki. Jak widzicie, na przestrzeni 3 lat firma wzrosła ponad dwukrotnie, z osób raptem 14 do osób, tu jest napisane 39, ponieważ jest to sama produkcja, natomiast wiadomo, że tych osób jest 42 i ten zrównoważony, powolny rozwój stanowi o stabilności firmy i jest przede wszystkim odzwierciedlony w ilości realizowanych produktów, co również na tym slajdzie widać. Także myślę, że to fajnie pokazuje nasze doświadczenie i stabilność. W tej chwili przyszedł moment na zmianę slajdu.
Zgadza się i jeżeli chodzi o ten slajd, to ja pozwolę sobie zabrać na chwilę głos. Tu mamy aktualny skład akcjonariatu Megapixel, znaczy aktualny do momentu otwarcia notowań oczywiście. I jest tutaj bardzo ważna informacja na tym slajdzie na temat lock-upów, które są objęte akcje. Prawie 70% akcji spółki są na ten moment objęte 12-miesięcznym lock-upem. Teraz Artur, ty.
Dobrze, i nasze aktualne portfolio, jak widzicie, jest bardzo dobrze zdywersyfikowane, ponieważ posiadamy tam takie gry jak Panzer Dragoon Remake, który się stał naszymi wrotami do świata dużych remake'ów, po autorskie sukcesy takie jak Hollow, czy pomniejsze gry jak Startide, Sparkle, cała seria, czy porty na Nintendo Switch gier zewnętrznych firm jak Agonia, Phantom Doctrine, czy też Gravekeeper. Przejdźmy sobie dalej do istotnych produkcji, które się znajdują w tej chwili w toku.
Mamy tutaj cztery bardzo duże remake'i, czyli to jest The House of the Dead, który jest jeszcze planowany w tym roku. Panzer Dragoon 2 Zwei Remake, oczywiście następca pierwszego Panzer Dragoona, który już wyszedł, Fear Effect Reinvented. No i oczywiście możecie się spodziewać najprawdopodobniej jeszcze w tym roku większego ogłoszenia i pierwszych materiałów z The House of the Dead 2 Remake. Oczywiście nie zapominamy o własnych tytułach, kontynuując pracę nad Hollow 2, o którym powiemy sobie troszeczkę więcej, wprowadzając swoje własne IP jak Kirigami, które nie jest tylko dla dzieci, ale dla dorosłych, którzy się wciąż lubią dobrze bawić, czy Shimmering Lagoon, które pozwoli każdemu, bez względu na to, gdzie są, zażyć wiejskiego, spokojnego życia na urządzeniu w swojej kieszeni. Plus kilka innych. Żeby nie przynudzać teraz, oddaję głos Zbyszkowi.
Dziękuję. Więc teraz chciałbym troszeczkę więcej powiedzieć na temat Panzer Dragoon Remake, czyli naszej premiery z zeszłego roku. Gra zadebiutowała w pierwszym kwartale na 2020 roku na platformie Nintendo Switch. Docelowo zadebiutowała na szerokim spektrum różnych platform, ale to premiera na Nintendo Switch była najważniejsza, ponieważ dzięki naszej współpracy, bliskiej współpracy z Nintendo, dostaliśmy niesamowity pakiet marketingowy, dzięki któremu gra była jako jeden z niewielu tytułów, albo jedyny tytuł tak naprawdę third party, pokazywana aż na dwóch wydarzeniach Nintendo międzynarodowych. Gra została przyjęta fantastycznie i de facto umożliwiła nam w tej chwili prowadzenie całą masę zaawansowanych rozmów w celu pozyskania nowych IP. Jak widać tutaj z grafu na dole, prawie 65% przychodów aktualnie spółki to są przychody właśnie z Panzer Dragoon Remake. Kolejny tytuł, o którym warto nadmienić, to nasza House of the Dead Remake, który został zapowiedziany na Nintendo Indie World w kwietniu tego roku. Tu mamy takie bardzo ciekawe porównanie zainteresowania Panzer Dragoon Remake kontra zainteresowanie The House of the Dead Remake, więc jak sobie Państwo podliczą, o 1 700 000, ponad o 1 700 000 więcej wyświetleń, co świadczy nie mniej, nie więcej, że ponad pięciokrotnie większe zainteresowanie jest tym tytułem, co jest dla nas miłym zaskoczeniem i lubimy być tak zaskakiwani.
Jeszcze pozwolimy powiedzieć sobie parę zdań o Hollow 2. No jest to projekt, który zaskoczył wszystkich i jest bardzo dużym sukcesem sprzedażowym, w sensie pierwsza część, przepraszam, była bardzo dużym sukcesem sprzedażowym. Ponad 300 tysięcy sztuk sprzedanych i co ciekawe, ta gra do dzisiaj bardzo dobrze się sprzedaje, pomimo upływu już naprawdę wielu, wielu miesięcy, żeby nie powiedzieć lat. Dlatego kontynuujemy tę koncepcję. Aktualnie bierzemy tą samą esencję, ten sam pomysł, dodajemy więcej doświadczenia, więcej pracy i przekuwamy to na kontynuację.
I myślę, że jeśli chodzi o Hollow, to też tyle, ponieważ nie ma sensu
Zgadza się.
przeciągać. Podsumowując, tak jak już wspominałem wcześniej, zrównoważony rozwój idzie w parze ze zrównoważonym wzrostem ilości projektów w naszej firmie. I tak oto do końca 2022 roku na przykład z jednej gry autorskiej celujemy w dwie, trzy własne gry. W przypadku remake już można zobaczyć, że zamiast jednego pracujemy nad dwoma, trzema włącznie. Także jest to, te cyfry się zespajają, trzymają się razem i myślę, że po prostu są godne zaufania, a na pewno są.
Ja na koniec sobie pozwolę tylko dodać, że there is one more thing. Mamy jeszcze jedno ogłoszenie, którym niestety w tej chwili nie możemy się pochwalić, ale myślę, że dla wszystkich Państwa, którzy będą obserwowali rozwój spółki, będziemy mieli naprawdę bombowe wydarzenie, którym będziemy się chcieli pochwalić. Miejmy nadzieję jeszcze w tym roku. Dziękuję.
Owszem. Cóż, w imieniu całego zarządu serdecznie dziękuję za uwagę. Bardzo się cieszę, że nie posnęliście z nami. Dziękuję zarówno osobom tutaj, jak i osobom zgromadzonymi przed swoimi monitorami. A w tej chwili osoby na miejscu, cóż, zapraszamy na króciutki poczęstunek. Oby to był miły czas. Dziękuję raz jeszcze.
Panowie, bardzo dziękuję za tą prezentację. Mam nadzieję, życzę wam, żeby MEGAPIXEL Studio było mega interesującą, mega dobrą firmą gamingową, przynoszącą zyski inwestorom w długim okresie, nie tylko dzisiaj. Tego sobie wszyscy razem życzmy.
Dziękujemy serdecznie.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję internautom, inwestorom przed ekranami. To był 15. debiut na rynku NewConnect w tym roku, 46. spółka gamingowa na rynku NewConnect, MEGAPIXEL Studio. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne debiuty. Do zobaczenia.